Witam, kochani. Spotykamy się w lesie. Nie na grzybach dzisiaj, nie. Chcę wam troszeczkę takiego rąbka mojej tajemnicy uchylić. Jak zrobić dobre wędzonki. Jak dobre kiełbaski uwędzić, jak wędzoneczki, jakieś szyneczki, boczki, rybka, serek też można uwędzić. Masę rzeczy można wędzić. Dym nam towarzyszył od zarania dziejów. W zasadzie ognisko, dym, wędzenie istnieje tak długo, jak my istniejemy. Wędzoneczki, kochani, wędzoneczki. A my jesteśmy w lesie. Kochani, dlaczego w lesie? Dlatego, że jednym z głównych z wiedzy o wędzeniu trzeba by było zacząć właściwie w lesie. Dlatego, że mylimy często pojęcia. Mówimy drzewo, drewno. Kochani, drzewa to są tutaj z tyłu za mną. To są drzewa. One rosną i to nazywamy zawsze jako drzewo. To chodzi o to, że uporządkujmy sobie pewne rzeczy. A kochani, drewno to już jest tutaj. Tu, kochani, jest drewno. I do wędzenia używamy drewna. Możemy przyjąć, że w zasadzie używamy tylko drewna z drzew liściastych. Dlaczego powiedziałem w zasadzie? Dlatego, że no są pewne tradycje, są pewne miejsca, nie tylko u nas w kraju, na świecie, gdzie stosuje się czasami drewno z drzew iglastych. My na przykład często stosujemy coś takiego jak jałowiec, żeby nadać tego specyficznego smaku jałowcówce. Ale nie będziemy tutaj się rozczulali nad jakimiś tam tradycjami, gdzie używa się drewna z drzew iglastych. Dlaczego nie powinniśmy używać drewna z drzew iglastych? Po prostu one są bardziej smoliste. Więcej substancji szkodliwych jest w dymie wytworzonym z tego drewna. Sosna. Kochani, jako drewno do wędzenia absolutnie nie nadaje się. Zresztą spójrzcie, tutaj już po ścięciu repka, żywica. Jest to wyjątkowe drewno. Ono nawet w zasadzie i tak na opał to tak nie za bardzo się nadaje. Dymi się strasznie mocno, bardzo dużo ma substancji takich smolistych w sobie. Dużo żywicy. Specyficzny zapach. No i już będzie się kochaniutki lepił dzisiaj.
Sosny do wędzenia nie używamy, kochani. Absolutnie. Nawet unikajcie do rozpalenia. Unikajcie lepiej brzozą rozpalić. Unikajcie w ogóle w wędzarce palenia sosną. Nawet tak jak ktoś by sobie chciał, jak to się mówi, zrobić ognisko w wędzarce, żeby sobie ziemniaczki upiec, to unikajcie sosny, dlatego że zostają substancje później po spaleniu szkodliwe. Piękne metry, ale nie do wędzenia. Już mamy rozwiązane. Drewno, drzewo. Drzewa, drewno. Tu, kochani, dlatego można spojrzeć, z jakiego drzewa pochodzi ta kłoda. To są słoje poszczególne. Dobrze, że jesteśmy właśnie przy takim już przyciętym pniaczku, dlatego że padnie następne pytanie, czy do wędzenia używamy drewna, na którym jest kora. Kochani, spójrzcie. Kora i moja skóra. Skóra mnie chroni przed czymś, to drzewo jak rosło było chronione przez tą skórę. Mało tego, przyszedł piesek, zrobił siku, mech, jakaś stęchlizna, grzyby. Kochani, my nie mamy wędzić na grzybach. Na grzybach to możemy sobie zrobić sos. Drewno pozyskane z drzewa liściastego, zdrowego i staramy się je okorować. Pozbywamy się kory. Ja wiem, że niektórzy powiedzą, ale ja używam zawsze z korą i jest smaczne. Kochani, smaczne może być, kolor może być piękny, smak może być wspaniały, ale do końca nie wiemy, co my tam mamy od strony takiej chemicznej. A więc ustalmy jedno. Pozbywamy się kory. Drewno pozyskane z drzewa liściastego, zdrowego i staramy się je okorować. Pamiętajcie, liściastego. I tu się kłaniają. Olcha, buk, dąb, może być grab i cała pula pięknych, wspaniałych drzew, które spotykamy w sadach. A więc drewno pozyskane z sadów. Nie musimy wycinać jabłoni, która nam piękne jabłka. Nie, ludzie w sadach wymieniają. Wymieniają po prostu sad, wycinają, karczują stary sad i wtedy ma się dostęp do tego drewna, nie niszcząc natury, nie niszcząc przyrody. Kochani, jednym słowem, dobry produkt to troszeczkę wiedzy na temat Drzewa, które rośnie, drewna, które użyjecie i przede wszystkim nie kochacie wody. Od momentu, kochani, rozpoczęcia wędzenia nie kochacie wody. Jeżeli ktoś wam podpowie, że trzeba drewno namoczyć w wodzie, żeby uzyskać biały dym, kochani, ja bym go zamknął. To paragraf powinien na to być. Absolutnie. Żadnej wody, żadnego moczenia tego drewna. Kochani, trzeba się nauczyć wędzić. Można uzyskać i piękny dym, można. To zależy, co chcemy uzyskać, jaki produkt ma być. To nie ma być osmolone, czarne, lepkie, kochani. Ja czasami widzę w sklepach, które mówią, sprzedajemy swojskie jedzenie. Kochani, to nie jest tam uwędzone, to tam jest usmażone, nie, nie usmażone. To jest tak jakby opalone gdzieś. Tak się cebulka opala, jak się do rosołu wrzuca, kochani. Wędzoneczki, szczególnie rybka, wieprzowinka, wołowinka, drób. To musi mieć specyficzny smak, kolor, ale to nie może nam szkodzić. To nie ma świecić, to nie ma być zwęglone. Także, kochani, jak widzicie, tu w przebitkach wam pokazujemy, jak to powinno wyglądać. Kochani, dąb. Jedno z twardych drzew. Przejdźmy, jest jeszcze twardsze drzewko, które też nadaje się do wędzenia. Kochani, grab. Grab w zasadzie jest jednym z drzew bardziej wartościowych jako opał. I przejdźmy dalej. Tam w dali widzicie brzozę, a za brzozą sosna. Absolutnie nie. Sosna nie nadaje się do wędzenia. Jest, kochani, tutaj też drewno pozyskane, można powiedzieć, z najbardziej popularnego, najczęściej używanego drzewa olchy. I kochani, olcha. Tym, że jak ja już widzę swoim okiem, to tak, o, spójrzcie tutaj. Tego drewna bym nie użył do wędzenia. Ono już jest chore. Ono już będzie miało dziwny zapach. Musi być zdrowe. Drewno musi być zdrowe. Z drzewa, które było zdrowe. Kora, jak jest świeża, bardzo ciężko się ściąga. Ale okorowanie drzewa suchego nie stanowi już problemu. Dlatego, tak jak mówiłem, nie dyskutujmy na to, czy będzie gorzkie, czy nie gorzkie. Po prostu starajmy się okorować drewno.
Kochani, żeby nie przedłużać samego filmiku, bo na pewno padnie pytanie, no dobra, no poszczególne drewno, które użyjemy z jakiegoś drzewa, czy z olchy, czy z dębu, specyfika, do czego to powinniśmy użyć i tak dalej, to te wszystkie informacje na temat poszczególnych gatunków i charakterystyki, w sensie do jakiego kochaniutki stosuje, do jakiego rodzaju wyrobów dane drewno, znajdziecie u nas na fajerki.pl, kochani. Tam jest szczegółowy opis poszczególnych drzew liściastych, dąb, grab i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, drzewa owocowe, dodatki. Kochani, całe bogactwo tam znajdziecie, tam u nas fajerki.pl, kochani. A ja zapraszam na następny filmik. Pamiętaj, subskrybuj, a będziesz na bieżąco. I będziesz miał dobre wyroby.